Ruszyliśmy z systemem do głosowania elektronicznego w wyborach na delegatów na okręgowe zjazdy lekarzy, a dalej na Krajowy Zjazd Lekarzy. System jest certyfikowany, system działa, to wielki krok dla naszej społeczności, dlatego że teraz każdy może sprawdzić, w którym jest rejonie, każdy może się przenieść do innego rejonu, każdy może zagłosować, nie ma wykluczenia geograficznego, nie ma wykluczenia z racji wieku. Mam nadzieję, że te wybory elektroniczne, tak dostępne dla nas, one przełożą się na pewną demokratyzację procesu wyborczego, a jednocześnie na to, żeby każdy, kto jest zainteresowany procesem wyborczym, mógł w tych wyborach wziąć po prostu udział. Proces logowania jest szalenie prosty, dostępny dla każdego. Zmiana rejonu to tylko chwilka, wchodzimy w rejony wyborcze, patrzymy na to, do jakiego rejonu zostaliśmy zaszeregowani, klikamy zmień rejon i to w zasadzie wszystko. To, co do tej pory wymagało chodzenia do izby, korespondencji, zebrań Krajowej Komisji Wyborczej, dziś jest dostępne i jesteśmy o kilka kliknięć od tego, żeby to zrobić. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy przyłożyli się do tego, żeby ten program działał, a wszystkich Państwa zachęcam, żeby już teraz zainteresować się wyborami, sprawdzić, w którym rejonie jesteście, zaplanować swoje kandydowanie, bo za kilka dni będzie już można zgłaszać swoje kandydatury na delegatów.